Krystian, zgadnij, kto jest tak cool i wrócił do Flee the Facility.
Tak? Ja?
Ja! Oczywiście, że ja.
No, ty też.
<laughs>
Musiałem cię, musiałem cię długo namawiać, no ale...
Jak ci się w ogóle podoba mój nowy skin? Ale że tak...
Mm, Aureolka?
Ale że musiałeś mi tak w twarz wejść?
Tak.
Okej. Co, co sądzisz? Co sądzisz? Ja myślę, że jest uwuśny.
No taki króliczkowo zupdate'owany, no. I te takie lat, latające te y, słuchawony też, też.
Jaki króliczko. Jakie latające? W sensie, że skrzydełka mają.
No, że, no, no bo masz, tak, skrzydełka, tak, dlatego.
A, dobrze. O, jestem survivorem. O, i ty też.
Ja też.
I zapomniałam, że dodali mgłę.
Skąd wiesz, widziałaś mnie?
Nie, bo widzę cię u góry na pasku, Krystian. No trzeba mieć dwieście I Q.
A siedemset, widać, kto tu jest prosem w tej grze.
No nie jestem, bo właśnie wchodzę do pokoju, w którym prawie byłam.
Siedzi tu przy mnie też. Ja tu komputer zepsułem i ja tu chcę robić.
A, no to... No to... To, to ja tam byłam obok. <laughs> Witam. O, dzień dobry.
A.
<laughs> Cześć. Boże, wszyscy te fajne okulary zaczęli nosić.
Jakie fajne.
No, takie, takie słodkie.
Jakie?
No nie wiem, jak one się nazywają.
A te takie długie.
Długie okulary.
Długie okulary, tak.
<laughs> Tak, <laughs> dokładnie.
Tak to się nazywa, Ola.
O, o.
Nie wiedziałaś?
Bestia się obok nas kręciła, ale... O, <laughs> zrobiliśmy. Pięknie.
<gasps> Tam jest drugie wejście.
Krystian.
Ja nie wiedziałem, że tam jest wejście drugie.
Ale że, że ty tak krzyczysz, że aż cię za ściany słyszę?
Nie.
Takie, takie straszne to było? <laughs>
Ja tu robię komputery cały czas. Ja nie wiedziałem, że tam jest okno.
Wiesz co, ja cię poszukam.
Tam jest okno. Ja jestem tu, gdzie na początku byliśmy.
Ja...
To jest ten komputer w tym pokoju.
Ten popsuty?
No, ten co tak, ten co był, zepsu- był zepsuty. Pierwszy co był. W takim dużym pokoju, w takiej serwerowni.
No to... Dobra, no ja tu pra- praktycznie jestem.
Dobra.
Aha! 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 Aha!
Co się stało, Lulu?
Aha! Aha! O!
Co tam, Lulu?
O!
Nie mów, że cię złapię.
E, utk- nie, no utknęłam tu tak jakby.
Przyszła do mnie jedna i postanowiła mnie zdradzić.
O Boże, ja nie wiedziałam, że tam nie ma wyjścia tak jakby. Jestem w bardzo złym pokoju.
Gdzie jesteś, Olulu?
E, <laughs> jestem w pokoju, gdzie są takie szafki.
Opiszesz mi swoją sytuację?
Um, o, właśnie tu, cześć. <laughs> Dzień dobry.
Ja mam nowy system.
Nowy system jaki? Że... Nie, nie, nie. Nie!
Ciebie.
<laughs> Nie zdążyłam mu zamknąć drzwi <laughs> przed nosem. Dokończ ten komputer, Krystian, to jest twoje zadanie. <laughs> On mnie gdzieś zabiera.
Dobra, ja go kończę.
Dobra, jestem w tubie. Halo!
O nie. W ogóle zastanawiam się, jak ja w tej tubie lewituję, skoro ona nie jest niczym wypełniona, bo um, jest popękana. Halo? Dzień dobry. Siup, siup.
Proszę.
Szybko, idziemy.
Tamten jest, tamten jest na wykończeniu. Na ułamku.
No to, no to ta poszła. Tam. A, tu, tu nie ma nic.
No tu nie ma.
<laughs>
To, żeś drzwi zamknęła.
um, Boże, przestraszyłam.
Tu możemy... Nie tu.
No nie zrobiła tamtego komputera, ja go muszę zrobić.
Tu i w prawo.
Ja go muszę zrobić, on jest na wykończeniu i to jest najgorszy komputer.
Tu też jest komputer. Dobra, Mangle poszła go tam ratować, więc jakby easy.
Dobra, dobra.
To skończ go, Ola.
Już.
A, tamten gościu wyszedł.
Kończyłam. A, no to fajnie. Zostajesz złapany do tuby i, i wychodzisz, bo jesteś tak słaby, że nie umiesz grać.
No tak, no wiadomo, Ola.
Superowo. Boże, ja znam tą mapę. Czemu ja mówiłam, że ja jej nie znam, jak ja ją znam?
No właśnie się zastanawiam, Ola.
No bo dawno nie grałam, wiesz, i no. I ta mgła mnie tak...
To dlatego mówisz.
Tam...
Zakapućkałaś się.
Ta mgła.
Możesz stanąć zaraz już przy jednych drzwiach jak coś.
Ok. Znaczy, po, postaram się...
Bo zaraz powinno być otwarte. Najlepiej jakbyś stała przy, tych, przy tym komputerze, który kończyłaś tam.
Mhm.
Wiesz gdzie? Przy tamtych drzwiach.
Na razie znalazłam bestię.
Bo, bo... A, no to średnio bym powiedział. On wraca, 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 wraca.
Luz, luz, luz. Już nas tu nie ma.
Idzie do was, idzie do was do pokoju, idzie do was do pokoju. Idzie.
Już nas tu nie ma, luzik. Panie, lu- o, tu jest komputer do zrobienia. Luzik, arbuzik.
Ja kończę już jeden, ja już kończę jeden, ja już idźcie do drzwi.
Znaczy, tak jakby on jest przy tych drzwiach. Cześć, Kilek.
Kończę, uwaga.
O Boże.
Uciekłaś?
E, nie i tak?
Co to znaczy nie i tak?
Bo tak jakby uciekłam, ale nie wiem w sumie. <laughs> Czuję jego oddech gdzieś za sobą.
Ja to otwieram te drugie drzwi.
Mam nadzieję, że otwierasz. O Boże, nie, to, o Boże, gdzie ja idę? Ja idę w drugą stronę. Dobra, nie, dobrze, dobrze, dobrze idę.
O Boże.
Nie! Złapał ją! Musimy ją uratować. Ja nie zostawiam swoich, nie idę w tą stronę.
Wiem, Ola.
Idziemy, idziemy, idziemy.
On mnie widział już.
Dobra, mnie nie widział. Easy, easy, easy. Nie, ciebie nie widział cię.
Nie, nie widział mnie. Poszedł do drugich drzwi.
Gdzie ta tuba? A tu.
Tu.
To ja idę tam to otworzyć.
Idź drzwi, drzwi otwieraj.
Idę, idę, idę. Idę! Otworzę je, otworzę je. Mam nadzieję, że mi się uda. Otwieram. Jestem w trakcie.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie, idzie tu.
<gasps> Nie zdążymy! Nie! Nie! Nawet... Dobra, połowa. Z... Uwolnimy ją jeszcze, uwolnimy ją. Kurde. Idzie do mnie. Nie! Dostałam! Biegnij po nią! On mnie ciągnie gdzieś.
Widzę właśnie.
Biegnij po nią, Krystian! Ona nie może umrzeć, nikt nie może umrzeć. Nie! On mnie wyciągnął! O Jezus Maria, co się stało? O Jezus.
O matko. Popsuł grę.
Ola, w ostatni, w ostatnim momencie... Gdzie ty? Cze...
On mnie wyciągnął za drzwi. <laughs> Tak, żebym nie mogła pomóc. <laughs> O Boże. Mam nadzieję, że wam się uda, nie? Dajesz, Krystian.
Dobra, ciekamy, Ola.
On idzie, on idzie. Dobra, easy.
Bum! Zrobione! Jak ty wyszłaś?
Dobrze. On mnie wyciągnął, on mnie ogłuszył, wziął na linę i wyszedł przez drzwi ze mną.
A, czyli wypuścił cię jakby.
Wypuścił, żebym nie mogła wam pomóc.
A, w ten sposób myślisz, to zagrał.
Czy są, czy są w ogóle jakieś nowe rzeczy w sklepie? To mnie interesuje. Oczywiście, że nie ma. Standardowo. Na, na, najlepszy, najgorszy tryb na Roblox.
Interes. Mm, ja mogę kupić tą najlepszą skrzynkę, jakbyś chciała, żebym z młotkiem czy z tym tym otworzył. Chyba z młotkiem, nie?
Z młotkiem. Czekaj, ile ona kosztuje? Gdzie to jest? Shop.
osiemset.
osiemset. Mam sześćset czterdzieści siedem. Musiała dokupić.
Redcliffe mi wyleciał. Redcliffe. To jest
Boże, to kosztuje aż dwieście dwa. No dobra, trudno.
yy, menu, inventory.
Ja też kupuję.
Mam taki młotek teraz, Ola. Ciu, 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 ciu.
Eee.
Taki mam.
No, ja, ja dostałam, no właśnie ten. Aż nie chcę go zakładać, brzydki jest.
<laughs>
Wolę dwa dwadzieścia. <laughs>
Więc wolisz dwa dwadzieścia.
Tak, wolę dwa dwadzieścia.
A miej taki w tym, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Dobra. Jeśli będzie, to, to zdobędę.
Wtedy klepsydra. To ja będę? Oczywiście, że ja będę.
No to już wiesz, kogo szukać.
Ech. Jeszcze znając szczęście będzie jakaś mapa z takim, wiesz, takim broken miejscem.
E, nie, znaczy lotnisko mamy, więc nie wiem.
No tam też jest sporo takich spotów, gdzie możesz przechodzić i w sumie nigdy nikogo nie złapiesz.
Okej. O, cześć.
Co? Cześć.
Fuck. Ej, Krystian, widzisz taki czerwony znacznik na mapie?
Aha.
<laughs> O, ktoś zepsuł.
Psujce.
Nieładnie.
Nieładnie.
Bardzo nieładnie.
To akurat racja.
E, <laughs> znaczy, proszę pana.
Olejla.
Proszę pana. Proszę...
Ale jesteś nieładna, wykorzystujesz to w ten sposób.
<laughs> Proszę mnie zostać. Boże, czemu wy psujecie te komputery?
A nikt po nią nie przyszedł. Aha, okej, dobra, to jakby easy, nie?
No nie. Oni, oni komputery robią.
Cześć, Skilek.
Eee.
Sprawdźmy, czy ktoś tu jeszcze był. U ciebie chyba nie.
Cyk, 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 cyk.
Cześć, Skilek.
Czy ty naprawdę go złapałeś?
Pyk, pyk. Tu jest, o.
<laughs> Okej, dobra. Boże, mam nadzieję, że mi tu nie wyskoczysz. Błagam. Mam nadzieję, że mi nie wyskoczysz.
Pa, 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 pa.
A! Cześć, Skilek. Posiedzisz sobie w słoiczku. A Ola co, tu siedzi? Nie, nawet.
Nie ma mnie, nie ma mnie tam.
Że co, że się położyłaś tutaj za tym?
Cześć.
Ale mnie ograła. O, oje.
<laughs>
Mengel, ty, nie, ty niedobra kobieto. Nie mogę jej trafić.
O Boże. Bo ona jest mistrzem tej gry.
Leżeć. Taktycznie się y, bronię. Kto mi tu? A,
Nie! <laughs> Nie! Proszę!
A Skilek będzie tu? Nie.
Uratuję cię! Pomogę ci! Jakoś mi się uda.
Tu.
O, o! Myślę, że na pewno teraz mi się uda. Nie! <laughs> Nie!
Gdzie byś chciała, Olo, pójść? Gdzie pójdziemy?
Tam! Nie w tą stronę mnie ciągniesz! <laughs> Proszę, litości. O Boże, jak mogłeś...
O Boże, tamta, tamta przeżyła. Ja pierdziu.
Kto przeżył?
Jak to w ogóle... Tamta.
Ale że tamta?
W sensie Skilek w ostatnim momencie ją uwolnił.
No to nie fajnie. Skoro Skilek ją uwolnił.
Ty pewnie zaraz uwolnisz Skilka.
A ja nie wiem, gdzie on jest w ogóle. Tu? O mój Boże.
A że naprawdę...
Nie! Nie wybaczę ci tego.
No i dobra.
No nie, Krystian, ale czy ty musisz tak kampić wszystkich?
To się nazywa po prostu dobre tempo, Ola.
Nie, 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 to nie jest dobre tempo, to jest kampienie.
Tak zwane bardzo dobre tempo, Ola.
Nie, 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 żadne dobre tempo.
Tak, to jest bardzo dobre tempo.
To jest bardzo, bardzo złe tempo. O Jezus.
O, o, coś mi tu...
To było bardzo złe, bardzo niedobre.
Bardzo niemiłe.
Tak, tak się nie robi.
Prawie mi przykro.
Jezus. Przepraszam cię, Skilek.
Kurczaczki.
Nie udało się. No i f.
Bęk.
Pięknie. No i Krystian nas...
Koniec.
Krystian nas wszystkich pozabija. Pięknie.
Może tak być.
Mam nadzieję, że nie.
Ale nie sądzę.
Mam nadzieję, że nie.
Aha, i ty, że tak, na, że tak na dół zeskoczyłaś, tak? No to fajnie.
Tak?
Fajniutko bardzo, cieszę się.
No ale możesz za mną nie biec na przykład? Idź sobie. No nie!
Uuuu!
<laughs> Krystian!
Rozegrał piłkę meczową!
Słuchaj, nie powinieneś tak robić.
Chodź, Olejla.
<laughs> Ty się znęcasz.
Cię nie znęcam, tylko puszczam cię.
Znęcasz się. No nie, no i tuba, no i pięknie.
Posiedzimy tu sobie razem, Ololo.
Mhm. To, ale chodź bliżej, bo, bo mi zimno będzie. No, no.
Tak, no jestem.
Tak, tak. Ty w ogóle masz O P ten kryształ, bo koloru nie widać.
Czemu?
No bo nie masz koloru.
Tu jest Mangle, za tymi drzwiami tu.
Hej. <laughs> Nie!
Przestraszyła się chyba. Chyba się przestraszyła, wiesz?
Przeczytaj mi, co jest tam na tablicy napisane.
Na której tablicy?
No tam, tam.
Tu?
Mhm.
Deadly Bones dwadzieścia osiem. A co, chciałabyś?
A co to za młotek jest tu w ramce?
To jest, to jest ma...
A możesz go rozbi-, ro, ro, Aaaa! Rozbić na przykład?
Gdzie ta Olejla moja?
Nie ma.
A że ty tak będziesz mnie w kółeczko robić? Dobra.
Może i będę. Masz jakiś problem?
Nie. Proszę, ani trochę. Jak tam, Olujlu?
Bardzo dobrze.
O, jak mi przykro.
Nie! Nie! Nie!
O!
Nie!
Spadek! Gdzie ty tu, Mangle, mi uciekasz? Nie mogę jej...
<laughs> Glity. Krystian, no proszę, no! Nie mamy czasu na to!
Gdzie idziemy, Oleńko? Do którego słoiczka byś chciała?
Nie! Do, do tamtego niebieskiego! Nie, nie do tego, bura...
Tu, do tego słoiczka.
Proszę, nie!
A ja mogę jeszcze zrobić tak.
Nie!
Sium, sium.
Ona umrze!
Sium, o nie!
O Jezus, i co ja teraz zrobię? Przecież ja nie zrobię tego sama.
Teraz musisz przeżyć, Olu.
Mam pięć minut, jak ja mam zrobić komputer?
Nie wiem.
Ja też nie wiem, ja nie wiem, gdzie są te komputery. O, chcę jakiś komputer, gdziekolwiek. Boże, ten zrobiony.
Tu, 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 tu.
O Jezus.
Hmm, gdzie jest Olejla? Ty pewnie już siedzisz i robisz jakiś komputer, tylko nie mówisz.
Nieprawda.
Siedzisz cichaczem, tak? Takie, eh. Zrobię, nie powiem mu. Ani trochę. A, to jest właśnie jeden z tych broken spotów.
Dlaczego?
Bo męczyła mnie tu Mangle przez długi okres czasu.
<laughs> Tak?
Tak.
Ja niestety nie jestem tak dobra w tą grę, więc, więc nie wiem, jak, jak ona to robiła.
Mhm.
No ja nie znam takich spotów, Krystian, dobrych.
Ale...
Nie ma, ale. Ja po prostu nie znam dobrych spotów.
Hmm. Miałem taki problem, że muszę znaleźć jedną osobę, a to jest takie upierdliwe, że Jezus. Ja pierziu. A potem jeszcze jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt na to, że cię w ogóle znajdę, bo jakby nie patrzeć, a właśnie, jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt na to, że cię w ogóle znajdę, bo nie powiedziane, że, że zrobisz ten komputer, który mogę sobie myśleć.
Komputer czy drzwi?
Komputer i drzwi. W sensie komputer już zrobiłaś, nie? Ale drzwi to druga kwestia, jakby.
No, ja nie sądzę, że mi się uda.
Ja, nie, ja sądzę, że ci się uda, bo ja jestem da...
Albo może mi się uda.
Daleko, daleko jestem.
Nie, jednak mi się uda, wiesz? Jednak mi się uda. Żegnaj.
A, to tamte drzwi. Aha, dobra. Okej, ja byłem przy tych drugich. Ja tamte sprawdziłem i pobiegłem teraz do drugich.
Ja nie wiem, ja nie wiem, jak mi się udało to zrobić.
Gratuluję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Jak widać, mistrzyni Flee the Facility wróciła.
Nie, nie, nie. <laughs>
Tak, tak, tak.